Siema. W Biblii znajduje się jedna rada, która jest dosyć dziwna i brzmi ona: zawsze się radujcie. I normalny człowiek sobie myśli, ale jak ja nie mam się z czego cieszyć, to z czego mam się cieszyć? W ogóle o co chodzi? Radość jest jednym z darów Ducha Świętego, to też, ale powiem Wam, że oprócz tego myślę, że jest tutaj ukryta pewna taka zagadka dla tych najwytrwalszych i tych, którzy odważą się te spróbować. Po prostu odważą się spróbować, zaufają, zawierzą tej radzie i pójdą za tym. I powiem z doświadczenia życia mojego, że to działa. Łatwo jest się cieszyć, jak wszystko się układa tak, jak chcemy. Natomiast w sytuacji, kiedy widzimy schody, kiedy coś ewidentnie poszło nie w tą stronę, wtedy teoretycznie jest ciężej, ale jeżeli sobie postanowisz, że będziesz najbardziej radosną wersją siebie na ten dzień, z tym problemem, w tej sytuacji, to zobaczysz, jakie otwierają się wtedy obszary, o których człowiek w ogóle nie miał świadomości, że są, jaki obszar możliwości, jak się zmienia nasze myślenie z miejsca niemożliwości, nie, to się nie uda, to się nie da, to jest po prostu kaplica. Wchodzimy w miejsce, w przestrzeń niesamowitych możliwości i tego, co do nas przychodzi. I to się, słuchajcie, też bardzo sprawdza, zwłaszcza przed jakimiś stresującymi wydarzeniami, typu rozmowa, typu chcesz z kimś o czymś porozmawiać, stresujesz się. I jeżeli stres zamienisz na radość i sobie tak zupełnie na logikę powiesz, teoretycznie powinnam być zestresowana, ale ja nie chcę być zestresowana i nie będę zestresowana, ja wybieram radość. Słuchajcie, jeszcze nie miałam takiej sytuacji, że jak wybrałam radość, żeby źle poszło. Zawsze ten wynik jest dla mnie pozytywnie zaskakujący. I ja myślę, że w tym szaleństwie jest metoda. Naprawdę. Duch Święty, jak to pisał, to źle nie mówił. Zawsze się radujcie. Bo teraz pomyślcie, no, jeżeli jest jakiś problem, jakieś wyzwanie, jakiś challenge, to zawsze mamy do wyboru zrobić to w sposób przyjemny, radosny, w którym będziemy myśleć o celu, o tym, jak będzie przyjemnie, kiedy to już się wszystko uda. Albo mamy możliwość narzekać, że ja bym chciała, żeby to już było, ale tego jeszcze nie ma, nie wiadomo ile to zejdzie, nie wiadomo czy to się uda, nie wiadomo to, nie wiadomo tamto, a to jeszcze dużo przed nami i tak dalej, i tak dalej. I to nas demotywuje, no po prostu to nas demotywuje.
Cokolwiek zaczynamy robić z wizją radosną, to naprawdę zupełnie inaczej to wychodzi, zupełnie inaczej, inne jest nasze nastawienie, inny jest mental. Więc ta zasada biblijna, słuchajcie, ona naprawdę ma sens. Ona ma sens. I spróbuj to zastosować na zasadzie przekonaj się, tak? I ja naprawdę miałam w życiu kilkanaście, może 10 sytuacji, w których miałam przed sobą bardzo trudną sytuację. I nie było takiej... Ja z reguły błogosławię osoby, które w tym uczestniczą, no bo zawsze jest jakiś człowiek, tak? No ciężko mieć trudną sytuację z samą sobą, ale wtedy też można siebie pobłogosławić, więc to też jest problem rozwiązany. Więc błogosławię siebie, innych i po prostu u mnie sprawdza się tak, włączam muzykę skoczną, klubową, taneczną i ktoś z boku popatrzyłby na to, że ja jestem ultra radosna, że się nic nie dzieje, a tak naprawdę mogę przeżywać największy problem mojego życia. Tylko że ja go rozwiązuję radością. I bardzo często jest tak, że jest to mylnie rozumowane, że z zewnątrz ja wyglądam na osobę w szampańskim nastroju, a tak naprawdę w środku rozwiązuję ten dylemat, ale w biblijny sposób. Dla kogoś może to być znakiem beztroski, no i okej, nie zależy mi na tym, jak będzie to rozumiane, bo Bóg i ja też wiemy, jak to wygląda w rzeczywistości. W każdym razie, mając do wyboru płakać, martwić się, rozpaczać, wyobrażać sobie czarne scenariusze, dobijać się, stresować, katować, wolę radosną wersję rozwiązywania problemu. I też zobaczcie, jakie w tym jest zaufanie do Boga, że ja wiem, że On ten mój problem pomaga czynnie rozwiązywać. Że ja mam wiedzę, wiarę, że On tam jest w tym problemie, że On działa za kulisami, że On ten problem rozwiązuje i że ja nie muszę nic tracić z tego życia, ja nie muszę rezygnować ze szczęścia, ja nie muszę rezygnować z radości. To jest moim zdaniem potężny dowód zaufania do Boga Ojca, do Jezusa, do Ducha Świętego. Potężny i oni chyba też to doceniają, że ja mając wyzwania w swoim życiu staram się, bo nie powiem, że 100% skuteczności, staram się wybierać rozwiązywanie tego w sposób radosny i chociażby w tym miesiącu, bądź dobra, przeszłym, w kwietniu, w marcu, miałam kilka sytuacji, które były teoretycznie dramatyczne, a ja wiem, że ja je wygrałam tylko ze względu na to, że nie pozwoliłam, żeby moja rozpacz i mój smutek obezwładniły mnie na tyle, żeby działały emocje, a nie wiara. Ma działać wiara, nie emocje. Nawet jeśli coś wygląda jak game over, to ty nie widzisz tego jako game over, ty widzisz to jako początek. I ja w takich sytuacjach właśnie, o których mówię, ja słyszałam w głowie, to nie jest jeszcze koniec. This is not the end. No i dzięki Bogu, że posłuchałam tego głosu, a nie emocji, a nie rozpaczy, a nie smutku, który się wdzierał do serca, więc wszystko można wygrać radością.